Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest niedziela. Sobie wymienimy wkłady w naszym prefiltrze narurowym połączonym z EBX-em 6 w akwarium 720 litrów. Tutaj w akwarium <clears throat> jeszcze się światełko nie oświeciło. Świeci się na razie lampka malutka jeszcze, napowietrza się zbiornik. I czas najwyższy po 11 dniach wymienić sobie te wkłady. Są one już dość mocno zabrudzone, z tego co widzę tutaj przez te korpusy. Chociaż jak je wyciągniemy, to zobaczymy jeszcze, jak wyglądają w środku. Aczkolwiek no, ten zbiornik pracował bez tych prefiltrów przez tutaj długi czas, jeszcze zanim tutaj te prefiltry zostały założone. Także ten pierwszy cały syf one posprzątały. <clears throat> Też ten Ultramax 1500, który zrobił tutaj dodatkowy obieg, te dno posprzątał, nie ma tutaj żadnego syfu, także wszystko wciągnął ten prefiltr. No i wyciągniemy sobie te wkłady, zobaczymy sobie przede wszystkim, jak one wyglądają, ale przedtem jeszcze zamontujemy sobie nowe, czyste wkładziki, nie? I zobaczymy, jak długo te wkłady będą funkcjonować. Ale myślę, że coś koło miesiąca na pewno powinny sobie teraz dać radę. Jak pamiętacie z poprzednich filmów, gdzie taki prefiltr narurowy był w akwarium 540, to tam tak samo była sytuacja. Po zainstalowaniu jego przez pierwsze 10-12 dni naprawdę mocno się zabrudził, a później no już wymieniałem go tylko raz w miesiącu, nie? Także biorę się za robotę. W pierwszej kolejności co robię? Oczywiście trzeba wyłączyć filtr. Wyłączamy filtr. Poczekamy sekundkę, aż puści bąbelki, aż się odpowietrzy. No i więcej tutaj nic nie robię, tylko go wyłączam. I tutaj przy korpusach narurowych mam dwa zawory, także sobie zawory daję na off. I w tym momencie mam cały układ zamknięty, nie? Tutaj mam przygotowany taki pojemniczek fajny. Zobaczymy, czy on się sprawdzi, czy nie będę musiał sobie kupić większego. No i <clears throat> odpowietrzniki poluzuję. Pierwszy z jednego korpusa. No i odkręcam.
Jest to pierwsza wymiana przed kamerami <laughs> po założeniu tego. Jeszcze go nie wymieniałem, nie? Także sobie ściągamy. Zobaczymy, jak to tutaj będzie się wszystko spisywało. Oczywiście ręczniczek przygotowany. Powiem Wam szczerze, po odkręceniu pierwszego korpusa no nie poleciało tutaj nigdzie wody na boki, nie? Tam jakieś kropelki, wiadomo, ale szafka jest dookoła zasilikonowana silikonem akwarystycznym, także nigdzie tam woda nie pójdzie. No ale już widzę, że ten pojemniczek muszę mieć troszkę wyższy i szerszy, nie? Mam taki, ale chciałem sprawdzić ten, bo był pod ręką. Także wiemy już, że pojemniczek sobie muszę zmienić. Teraz tak, tu mam przygotowane już wiadereczko. Tak się prezentuje prefiltr. No jest brudny, widać w środku, że jest brudny. Także damy go sobie na razie do wiaderka. I odkręcimy sobie drugi. Odkręcimy sobie drugi prefiltr. Tutaj syfek. Odkręcimy sobie drugi prefiltr. Widzicie, tutaj w tych korpusach piasek się zatrzymuje. No każdy syf, nie? Także nic nam nie wpada do głównej filtracji. Dobra, to sobie odkładam na razie na bok. To sobie odkładam na bok i odkręcamy drugi korpus. Też odpowietrznik sobie odkręcam. Jeden jak i drugi. Apsa, miejsca jest dość, wszystko jest fajne, sztywne. Cyk, jeszcze mi to spadło. No i delikatnie, tak dużo siły nie trzeba używać, bo ja tego też nie przykręcam nie wiadomo jak, bo nie trzeba. No i fajnie. Wiadereczko.
No ten korpus też jest, nie? Tak samo brudny. No i okej. Nasze korpusiki sobie zobaczymy za chwilę, jak wyglądają. A w międzyczasie ja sobie pójdę te korpusy przemyć pod bieżącą wodą. No, parę kropelek spadło, ale to nie jest problem. Ale pojemnik tak czy inaczej zmienimy. Tutaj też trzeba ewentualnie coś przetrzeć w środeczku. No i tak. Idę sobie wypłukać te moje korpusiki. Dobra, korpusy mam już wyczyszczone. Oczywiście uszczelki, wszystko trzeba przy takich korpusach płukać, jak jest piasek w zbiorniku, bo tutaj się robi piasek też zbierać na tych rantach. Także trzeba sobie je do porządku wypłukać. Ja też te moje trzpienie, na które mam nawiniętą tą owatolinę tapicerską. Jakby ktoś chciał kiedyś informację, to to jest owatolina tapicerska 20 mm, to ją na pasek 50 cm. No i na trzpień ma 24,4 mm. Ja tnę na 25, nie? Żeby troszkę tutaj ranty były zakryte z dołu, jak i z góry. No i tak, korpusy mamy przygotowane. Tu też sobie warto to przetrzeć, sprawdzić w środku, czy tam nie ma jakiegoś piaseczku. Dokładnie uszczelkę zobaczyć. Czasem się tu może jakiś ślimak pojawić czy coś, nie? W zależności kto tam co ma w akwarium. No i wtedy warto to przetrzeć, żeby nam przy zakręcaniu się nic nie wydarzyło. No i zakręcamy sobie. I szczuciem, nie? Wszystko. Szczuciem delikatnie. Nic na siłę. Jedni tam mają problem z tego, co widziałem, żeby to wcelować, te prefiltry do środka, ale nie wiem, na tej owacie tak to fajnie jest wycentrowane, że to nie ma z tym najmniejszego problemu.
No i już mamy to gotowe. I szczuciem to dokręcamy. No i okej, praktycznie cała operacja jest zakończona. Jak zdążyliście zauważyć, no są te korpusy puste, nie? Więc teraz co robię? Popuszczam sobie tylko te zawory odpowietrzające. Te korpusy akurat mają fajnie, bo one mają takie białe pokrętełka. To jest plastikowe z uszczelką pod spodem i ma to taki tam dichtung, idzie to fajnie w palcach odkręcić, nie? No i teraz zejdziemy troszkę niżej. I teraz, żeby to sobie fajnie odpowietrzyć, żeby wszystko fajnie śmigało, to zawór wlotowy do korpusów odkręcam, ale nie odkręcam go na pełnej mocy, tylko delikatnie, nie? O, gdzieś tak na połowę gwizdka. No i teraz widać, jak się nam fajnie napełniają oba korpusy równo. Fajnie jest w takiej instalacji zrobić sobie, żeby wszystko było równo, żeby się one równomiernie napełniały, nie? No ja teraz aktualnie widzę, że się fajnie równomiernie napełniają. Miseczkę mamy pod spodem, miseczkę, pojemnik. No i czekamy, aż woda wypłynie nam poprzez odpowietrzniki, nie? Trwa to dość szybko. O, pierwszy już jest odpowietrzony. Już widzicie, już nie słychać nic. No i teraz w tym momencie, jak już to mam, to robię sobie jeszcze tak, że daję to na full i odpowietrzniki zakręcam, nie? Tu sobie też otwieram. I filterek sobie też otwieram, nie? Także mam wszystkie zawory pootwierane. Kontrolnie jeszcze sprawdzam, czy wszystko jest zakręcone.
Oczywiście ręcznik papierowy, bo najlepiej chłonie wodę. I wycieram sobie od góry te zawory, bo tam są takie ripy, w których się lubi woda zbierać. Więc wycieram to sobie. No i teraz jeszcze przed odpaleniem zbiornika trzeba uzupełnić wodę, nie? Którą żeśmy tutaj wlali. Można też te korpusy napełnić wodą i je sobie przynieść już napełnione, ale to jest, po co to dźwigać, jak i tak przecież nic nas to nie kosztuje, żeby wodę do zbiornika wlać, nie? No i teraz tutaj mam już wiadereczko z wodą przygotowane. Sobie teraz tylko doleję tam te 6 litrów. No i fajnie, i mamy już wodę dolaną do zbiorniczka. No i teraz pozostało tylko uruchomić filtr. Ja sobie zakręciłem zawory na filtrze, a zapomniałem, że w ogóle ich nie zakręcałem. <laughs> Z przyzwyczajenia tak. No i teraz tak. Już nam wszystko fajnie chodzi. Widzimy fajnie, że nic nie leci, nic nie cieknie. Teraz poczekamy sobie tylko do tego momentu, aż EBX się wyłączy. Odpowietrzniki jeszcze raz tylko przykręcę, żeby tam nadmiar powietrza, który został, wyszedł. No i to tyle, raz starczy, bo tak jak mówiłem, to są prefiltry na zaworach jednocalowych, także to powietrze od razu wychodzi całe, nie? Nie trzeba się tam z tym bawić. O. Teraz się wyłączył. Pierwsze poczekamy, aż FX wypluje. Za dużo nie wypluł. Jeden prefiltr. Drugi. No i to tyle. Czapeczki przecieramy. Korpusiki sobie wycieramy.
No i cała operacja zakończona sukcesem. Mamy prefiltry wymienione. Możemy dalej się cieszyć czystą wodą. Światełko się już pozaświecało, ale jeszcze to trzeba wszystko pozmieniać dzisiaj, no bo wiadomo, była zmiana czasu, nie? Także wszystko muszę pozmieniać. Dobra, robię sobie tutaj mały porządeczek i pokażę Wam za chwilę, jak prezentują się te prefiltry zużyte po 11 dniach. Dobra, prefiltry mamy już odpowietrzone, sobie fajnie wszystko śmiga. My w międzyczasie zajmiemy się tym, co tutaj zostało złapane w te prefiltry, nie? Wiadomo, że te owaty, które tutaj są nawinięte, to ja je wyrzucam. Nie ma sensu tego płukać, bo to kosztuje grosze. Miałem gdzieś nożyczki do rozcinania, ale nie chce mi się po nie aktualnie iść. Także wszystko tutaj jest zagnojone. No fajnie, fajnie, fajnie się spisał ten prefiltr, nie? Także tutaj możecie zobaczyć przez te 11 dni, ile syfu. Zobaczcie, w kolorze ręcznika, a było to białe. To jest owatolina, która pracowała przez 11 dni w tym moim zbiorniku. Także może i by mogła sobie tutaj jeszcze pochodzić z tydzień, jak widać, ale już nie chciałem męczyć tego zbiornika, żeby to po prostu cały ten syf... Chciałem, żeby ten cały pierwszy syf był już wyrzucony, nie? Po co ta woda ma dalej krążyć przez ten prefiltr? Niech sobie teraz jedzie na nowo. To też, wiecie co, no to też nie działa tak, że <clears throat> nie zaglądamy do filtrów, bo nam tam przepływ nie spadł, czy do prefiltrów, bo tam jeszcze ciągną, nie? Później to wszystko się zbiera w zbiorniku, cały ten syf, bo jednak ta woda przez to leci. No i dzieją się tam różne niepożądane rzeczy, nie? Także trzeba sobie obrać jakąś procedurę wymiany tego i regularnie o to dbać, bo to jest, jakby nie patrzeć, mechanik i on cały ten syf zbiera, nie? I przez to tak samo woda przechodzi. Wiadomo, że bakterie, nitryfikacje i tam wszystko, osady czynne, ale no po co to ma mieć akwarium, nie? Jak to nic nie kosztuje. Jeżeli ktoś się już decyduje na taki prefiltr, fajnie sobie obrać jakiś tam czas na wymianę tego i robić to regularnie, nie? Także ja teraz wiem, że raz na miesiąc mogę sobie to wymieniać. Bo pierwszy raz mam już za sobą tutaj z wymianą tego. No. Także to by było w sumie na tyle w tym filmie. O, pokażę jeszcze swoją mordę niewyjściową, bo tak dzisiaj cały dzień z ręki, cały dzień ze statywu, cały film. Także nagrywałem już takie filmy w sumie, jak to wszystko wygląda, ale wiadomo, no, na tych jednocalowych jeszcze nie miałem możliwości tego zrobienia. Chciałem zobaczyć i też nagrać sam dla siebie, żeby wiedzieć w przyszłości, jak to działało, nie? Lub jeżeli ktoś tam będzie chciał, no to mu pokazać, jak wygląda to na innym filmie, a jak wygląda to na tym filmie, nie? Także na takich jednocalowych odpowietrzanie jest na pewno dużo, dużo lepsze, nie? Trwa szybciej. Tutaj jeszcze mały rzut okiem na akwarium. Tutaj jeszcze napowietrzanie leci, tak jak mówiłem, trzeba wszystko poprzełączać. A tutaj taki parapeciaczek, ale o tym nagram film. No. Także pozdrawiam Was serdecznie. Miłej niedzieli, trzymajcie się, cześć.